No elo, ja jestem TheX, witam was w kolejnym odcinku z gry Stalker dwa. Zachęcam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do udostępniania mojego filmu wszystkim swoim znajomym, rodzinie czy komu tylko chcecie. Bo to serio, ale to serio pomaga. E, jestem już po wszystkich tych ulepszeniach i tak dalej. I już się dowiedziałem, że ta broń e, tego całego jego kolegi, której nie powinienem się pozbywać, to jest ta, a ja ją przecież sprzedałem. Także tutaj akurat popełniłem błąd. E, już nie brałem w ogóle tamtej e, skrytki, chciałem powiedzieć, że saszetki, gdzie było pełno tych szczurów, jeszcze te mięsacze, jeszcze inne tam tych chujostwa. E, z tego względu, że e, tego tam za dużo to nie było, tak, więc e, no za bardzo się to nie opłacało. Oczywiście weźmiemy to sobie, ale dopiero na streamie, na którego oczywiście zapraszam. A będzie on dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, o godzinie dziewiętnastej, tak się chyba mówi po polsku. A teraz już nie przedłużajmy, porozmy, porozmy, porozmawiajmy z tym babajem.
What are you doing? What do you want?
I pokażmy mu jego, czy tam jakąś tam broń. Pozdrowienia od Akopiana. No i teraz mamy wreszcie tą opcję, a wcześniej no w ogóle tego nie miałem i każda prowadziła do tego samego, czyli do tego, że nie mogę go wybawić.
David Akopyan sends his regards.
Huh? All right, I got it. If that's all, run along. I'm a busy man.
He asked me to show this to you. Look familiar?
Fuck. Akopyan took out my men? He looked like such a wimp. Shit, I'm screwed. That son of a bitch is coming after me. I better get the hell out of here and lay low for a while. Let the bastard turn the zone upside down looking for me. Look, why don't you help me get to my stash? Keep me safe, and I'll pay you plenty. It's a win-win.
Hmm.
Deal?
<clears throat> Potrzebuję więcej czasu? Nie, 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 ruszajmy.
Let's get moving.
You ready? Let's go then.
Nie dość, że go zabiję, dostanę zapłatę, mam nadzieję, to do tego jeszcze zdobędę jego skrytkę. Bardzo, ale to bardzo chętnie, nie będę narzekać oczywiście.
It's gonna be hard time for the slag heap. The kingpins won't be happy if there's nobody here to shoot the shit with.
No, idź, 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 mam ciebie wybawić. E, w sensie eskortować aktualnie. Co się dzieje z tymi drzwiami? Ja pierdzielę. Dobra, wszystkie zostały pootwierane, nie wiem w ogóle czemu.
Damn it. Akopyan? I didn't see that coming.
Okej. A nie wiem, jak daleko mam go eskortować, nigdzie mnie tutaj na mapie nie pokazuje. W ogóle to jest chyba pierwsza taka misja, e, w której musimy kogoś eskortować. Przynajmniej no, przez tyle co ja gram, nie kojarzę, żeby była inna, ale oczywiście już nie pamiętam, co ja robiłem w tej grze za bardzo.
It's okay. Let him come. I'll be ready for him.
A mimo że gram ostatnio praktycznie tylko i wyłącznie w tą oto jedną grę. Czasami jeszcze sporadycznie C S i Fortnite, gdyż teraz jest O G sezon.
We're almost there. Make it
No ale tak, no to no gram tylko teraz w tego Stalkerka i już naprawdę nie pamiętam, co i jak tutaj było. On chyba naprawdę mnie prowadzi do swojego stasza, bo skoro tędy idzie, ja nigdy nawet tędy nie szedłem, więc no zdecydowanie on ma tutaj, no i ma faktycznie. Ciekawe, czy ja wcześniej już mogłem to znaleźć.
Wait here. I've got something to take care of, then we'll move on.
Bym po prostu sobie pochodził. Jak coś załatwić. Dobra, nie wiem, co stamtąd schow- albo schowasz, albo wyciągniesz. Natomiast jeśli coś wyciągniesz, to ja i tak ciebie zabiję i nic ci po tym nie zostanie.
We're getting close. Get moving.
A nie, dobra, on coś wyciągnął.
So many plans trashed because of one snot-nosed punk.
To była jedna z wielu. On wyciągnął wszystko, wyciągnął wszystko, okej. A, no dobra, no to eskortujmy go dalej, nie? Nie? Dobra. E, teraz w ogóle te bugi graficzne się chyba skończyły, więc e, nie wiem, teraz w ogóle wszystko lepiej działa i ładnie wygląda.
Here I am, boys. After I see this stalker off, I'll give you the rundown.
Fajnie. Nie będę narzekać, samo się naprawiło. Może to wcześniej po prostu były jakieś problemy, bugi, dobra.
You do the job, you get the coupons. We'll take it from here. I can't stick around garbage for too long.
Czemu?
Where are you gonna go?
The lesser zone. It may be poor, but the suckers there are easy marks. The gaffer treats them like children. They need a taste of real life. Don't worry about me. And make sure you don't cross my men in the future. My memory for kindness is awfully short.
A dostałem pięć tysięcy kuponów. I teraz jeszcze mam możliwość ich zabicia, co oczywiście uczynię. Zapiszmy sobie gierkę. Wyciągnijmy ten nasz nowy karabin. Akurat będzie on do przetestowania. Jaki ma celownik? Bardzo fajny. I bardzo fajnie strzela i szybko strzela. Bardzo mi się to podoba, natomiast zmieńmy może sobie na pojedynczy, bo nawet nie wiedziałem, że mam przestawiony. W ogóle ciekawe, że tego załatwiłem, reszta w ogóle nie zdążyła się zorientować, co się w ogóle stało. Także bardzo mnie to cieszy. Weźmy sobie tutaj jeszcze więcej amunicji do tego naszego karabinu. A... No i co ty tutaj miałeś? Praktyczne gówno, tak naprawdę, ale będzie chociaż to na sprzedaż. Weźmy sobie to, to i to. A otrzymaj nagrodę od Akopiana. Bardzo chętnie. E, tutaj, o, ten karabin w sumie też będzie jeszcze na sprzedaż. E, coś tu je... Halo? O, dobra, tu jest ten ziomek. Dobra, z niego już nic akurat nie wezmę, nie wyciągnę. E, jaką w ogóle my mamy amunicję? Czy tą lepszą? Nie, to chyba jest ta lepsza, nie? sto trzydzieści pięć.
E, tak, to jest ta lepsza, to jest e, przeciwpancerna. Okej, to ja z takiej zwykłej całkiem nieźle sobie poradziłem. Zaczyna mi się podobać ten karabin. Bardzo fajnie. W ogóle jak zużycie? Czy coś mu mocno zeszło? jeden procent na tyle naboi. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. E, coś tam niby sobie modyfikowałem, nie? Żeby było mniejsze to zużycie. Żeby oczywiście karabin na nieco dłużej nam starczał. Także wróćmy jeszcze sobie tutaj. A ja i tak tutaj od, stąd mam. A no tak, przecież on mówił, że e, on nie może tutaj wrócić, póki ten żyje. Skoro ja go się pozbyłem, no to on tutaj teraz sobie wrócił. Także będę mógł sobie wziąć od niego nagrodę. Natomiast e, temu nie będę sprzedawać. E, gdzieś wyczytałem, że podobno tutaj... O, ten w ogóle ma...
Take your pick.
E, co do zaginionej przesyłki. Aha, bo ja faktycznie Huronowi jeszcze miałem tamtą przesyłkę dać.
You got some loot.
Dobra, e, to za chwilkę, tak? Tak, od Hurona. No dobra, e, to za chwilkę. <clears throat> A nie, czekajcie. Od Hurona dla Sfory. To jest przesyłka dla Sfory. To czemu jego, jemu niby mogę? Dobra, nie wiem. A sprzedajmy to. O, ten karabin też teraz mogę sobie sprzedać. Bardzo fajnie. Tego nie potrzebujemy, więc się pozbędziemy. Tutaj jednego granata też się pozbędziemy. A jednej apteczki też w sumie. I co? I to chyba tyle, nie? No tak, i to by było na tyle. E, także potwierdź, to sobie sprzedajmy. Zaróbmy sobie jeszcze więcej e, pieniążków. I teraz e, potrzebuję wiedzieć.
Bring back some loot, Nick.
Dobra, dobra. E, nie, nie to, tylko tutaj dziennik. O, oszukać, no to tutaj otrzymać nagrodę. Mm, zaraz eskortuj Zachara, nie udało mi się to? The fuck? Dobra, nie wiem. E, oddaj dostawę Sfory Huronowi. Mam to oddać Huronowi, tak? Okej. Okay. E, znajdź artefakt. E, z, tutaj są skrytki, dobra. E, zaginiony kurier Hurona niósł Sforze, lub raczej jej szalonemu przywódcy Szachowi, waszą przesyłkę. Huron nie chce mieć problemów u Herszta, więc poprosił mnie, bym odzyskał zaginiony towar. No dobra. E, no to to będzie to, nie?
Take your pick.
Także e, nigdzie więcej tego nie dam. Zróbmy jeszcze to.
You wanted me to find that shipment your courier couldn't deliver.
Yeah, and I'm still waiting for it.
Remind me what we agreed on, okay?
The terms are still the same. Get me the shipment my courier failed to deliver, and I'll reward you handsomely.
No dobra.
I've got your goods. The job's done.
You're a man of your word, I see.
Otworzyć tego nie mogę, tak, więc muszę.
Well, so am I. Your coupons are on the way.
trzy tysiące kuponów. No dobra. E, również i e, pozbyłem się już jednego P D A. Bardzo fajnie. E, coraz mniej e, ważę. Mam to, co potrzebuję. E, więc no, po co mi brać więcej, tak? No i co teraz? E, odebrać jedynie nagrodę od niego. Natomiast gdzie on jest? E, gdzieś tutaj. Jak się do niego dostać? A, to ty jesteś. No witam.
I heard Zakhar Babai fled the slag heap. Did you lure him out? How did it go?
Yeah, he won't bother us again.
Thanks. Now that bastard can't hurt anyone ever again. Oh, I wish I'd been there to tell him goodbye and spit in his face. Here's your payment as promised. I wish I could pay you even more, considering all you have done. I'll raise a glass to your health at Boozer's. Actually, make it several glasses. After that, I'll figure out what's next. Maybe I'll stick around here. It should be safer now.
No i kolejne pięć tysięcy kuponów.
Good luck out there.
No i to mi się podoba. Dobra. Także z kuponami wydaje mi się, że jestem już ustawiony. Także no nie pozostaje nam aktualnie nic innego niż dotrzeć do tartaku. E, spróbować wykonać misję główną. Raczej całą drogę nam zajmie ten e, odcinek. W sensie ten odcinek zajmie mi, nam całą drogę. No wiecie, o co chodzi, nie? E, że akurat jak tam dotrzemy, to będzie czas, aby kończyć e, dzisiejszy odcinek. A także jeszcze raz przypominam, dzisiaj, jak to oglądacie, a o godzinie dziewiętnastej zapraszam na streama na moim kanale. Zapis z live'a, jeśli ktoś nie zdążył lub no, po prostu z jakiegoś powodu nie miał możliwości, aby obejrzeć <clears throat> live'a na żywo. No nie, dalej się baguje. Ale tylko w tym miejscu, a w tamtym się nie bagowało. Czyli to jest coś ze światem zdecydowanie nie tak. Eee, jeśli ktoś właśnie nie mógł być na live'ie z jakiegokolwiek innego, e, jakiegokolwiek e, powodu, e, a chciałby na przykład obejrzeć, zobaczyć, co się stało, no to oczywiście zapis z live'a zaraz po jego zakończeniu będzie na moim kanale w karcie na żywo, więc e, wszyscy będziecie mogli sobie obejrzeć, Jeszcze raz zaznaczę, że będąc na live nie zdziwcie się, że będę nieco już inaczej wyposażony i nieco dalej z fabułą i innymi rzeczami do przodu. Z tego względu, że nagrywam teraz odcinki na zapas. A przed streamem również będę jeszcze nagrywać, e, kilka odcinków na zapas, więc... E, o, a tutaj w ogóle jakieś ziomo jest. <clears throat> No dobra. Przejdźmy sobie, tutaj pełno jest tych anomalii, ale może uda się przejść. Kim ty jesteś? Wowa.
You're my fucking savior, man! God, am I ever glad to see you? Get me out of here!
Okej.
Why don't you just walk out of here on your own?
See, here's the thing. My teacher said I gotta work on my anomaly sense. Then I can trust my gut instead of relying on some fancy gear. So I listened to my gut and I went after an artifact. I even left my bolts at the camp. You think it worked? No fucking way, man. I spent hours searching for that damn artifact. I was tired as hell and about to turn back. And that's when my anomaly sense shat the bed on me. That's how I ended up getting stuck here.
Hmm. No dobra, ruszajmy.
Follow me.
<clears throat>
One step at a time, my friend. One step at a time.
No dobra, chodźmy, spróbujmy go sobie wyprowadzić. Eee, stąd. Myślę, że tutaj na spokojnie możemy sobie przejść. Dawaj, dawaj. Tylko nie wpadnij w tą elektryczność, proszę cię. A to sobie zdetonujemy, tak dla pewności. Chodź tutaj. Okej. A tu jest, ale tu nie ma. Dasz radę? Dobra. A umrzeć jeszcze nie umarł. Myślę, że możemy tędy sobie przejść i się wydostać. No spokojnie. No i fajnie. Poszedłem troszeczkę inną drogą, bo tędy wchodziłem, a przeszedłem tędy, ale tu pewnie by umarł, bo tu jest jedna, tu jest zaraz druga, pewnie by wpadł w którąś z nich.
Man, I thought I was gonna die of old age in that damn anomaly.
Halo, mogę z tobą porozmawiać?
Man, I thought I was gonna die of old age in that damn anomaly. Meeting you was a real stroke of luck. Almost like when I met my teacher.
Tell me about your teacher.
He's Lex the Legend. He's tough as nails. He can even take snorks down mano a mano. His anomaly sense is so sharp, he doesn't even need a detector. You know, most seasoned stalkers just brush you off when you ask them for help. But Lex is always there for you. He ain't stuck up or nothing. You guys really gotta meet each other. Come to the flea market. He'll teach you everything too. First lessons are on the house.
Okej. Um.
There's no such thing as an anomaly sense. And hunting snorks with your bare hands? That's a one-way ticket to the grave. Your teacher's full of shit.
Oh, come on. He's the real deal, man. He's got tons of students. Anyway, I'm sure they call him the legend for a reason. People wouldn't pay for his advice if he was all talk, right?
He sent you into that anomaly empty-handed. He almost got you killed.
Nah, man, that's on me. I figured my anomaly sense was gonna kick in right away. I should have taken my bolts at least. So cut the legend some slack. It ain't his fault. I'm the one who needs to slow my roll.
I think I've earned a reward, don't you?
<clears throat> Raczej go nie przekonamy, że ten cały jego nauczyciel to ściemiacz.
Sure thing. I can offer you some money, or maybe an artifact. It's not exactly hot shit, but it's all I've got.
A... Dobra, weźmy sobie artefakt, raczej więcej sobie zarobimy.
I'll take the artifact.
Abracadabra, and it's all yours. If you ever swing by the flea market, give me a holler. I'll introduce you to my teacher. Maybe he'll take you under his wing.
A, król szczurów. Co to jest za artefakt? Uuu, wygląda fikuśnie. A, ochrona przed porażeniem, odporność na krwawienie. A, każdy przewód. Ha. Wygląda naprawdę fajnie. Czy będzie nam dużo dawać tej radiacji? Nie, jesteśmy w miarę odporni. A, a może tutaj się znajduje jeszcze jakiś artefakt jeden? <clears throat> Wybaczcie tą pauzę. A, super, jeszcze burza się zbiera albo emisja? A, chyba po prostu burza. Natomiast mamy gdzieś tutaj jeszcze artefakt jeden. A... O, prawie mnie poraziło. Dobra, w którą stronę? W tą. Zdecydowanie. Tutaj? Gdzieś tutaj, nie? Powinien być. Ła.
O! Mamy jakąś duszę, dobra. A potrzebuję się uleczyć, to na pewno. I co to jest? A, dusza. Wytrzymałość. O! Ale wytrzymałość, że nasza stamina, czy wytrzymałość, że a, mogę więcej nosić? Nie wiem. Weźmy to sobie. No spoko. A promieniowanie to mnie tutaj akurat za bardzo to nie rusza. No troszeczkę będziemy na promieniowanie, ale trudno się mówi. A możemy sobie teraz, cały czas mi teraz pokazuje tutaj tego króla szczurów po prawej stronie. Ale już trudno. A myślę, że możemy sobie teraz biec na spokojnie do misji głównej. Spróbować ją sobie wykonać. <clears throat> Weźmy sobie jeszcze, zapiszmy. No, poczekajcie chwilę. <clears throat> Dobra, a wracamy. Promieniowanie nam e, troszeczkę wskoczyło do góry. Oczywiście to przez to, że mam te artefakty. A przydałoby się mieć zdecydowanie coś, co by działało przeciw temu promieniowaniu. Cementownia, dzika wyspa. No dobra. Co to znaczy, co to zmienia? Czy to jest nowy już region? Tak, to jest dzika wyspa, okej, czyli tutaj, gdzie monolit się znajduje, chyba z tego co kojarzę. Także e, idźmy sobie oczywiście do tego tartaku całego, który się gdzieś tutaj przed nami powinien niedługo ujawnić. E, coś tam już widzimy, także akurat tak jak mówiłem. No i dalej ten król szczurów, kuźwa, nam się pokazuje. A, no niestety się to zbagowało troszeczkę. E, dobra, bo tego promieniowania zaczynam dostawać zbyt dużo. A może to sobie wyjmijmy, bo to nam aż tak dużo to tutaj nie daje. A tutaj jedynie to jest dobre. Wypijmy sobie wódki, o, możemy sobie jeszcze zjeść tutaj kiełbachę. No i fajnie, nie dość, że odnowić troszeczkę zdrowia, <clears throat> to do tego mieć jeszcze więcej a, miejsca w ekwipunku.
Got a loner here. Scar, I've been expecting him. Let him in.
Szrama?
Czekajcie, czy to jest szrama z yy, pierwszej części, a dokładniej z a, D L C yy, cień, yy, fu, yy, Czyste Niebo? Czy naprawdę szrama tutaj istnieje? O kurwa mać. No, tego się nie spodziewałem, aż normalnie całą resztę to ja muszę zrobić w nowym odcinku, bo no cholera jasna. O cholera. O kurcze. O wow. W ogóle. Ja. Oho. O tak. Dobra. E, nie wiem, co mi odwala aktualnie. Ale nie będę tego kończyć kuźwa na dwudziestu minutach, nie? Także sobie przeszukajmy tutaj, co możemy przeszukać. Mamy jakiś śrut kolejny, amunicja, no niech będzie. Wiecie co, ja sobie jednak zdejmę również i ten artefakt. One będą raczej do sprzedania. A, bo daje mi dość sporo tego promieniowania, co mi się nie podoba. A, tutaj w ogóle gdzieś chyba jeszcze jakaś anomalia jest, z tego co mi pika. O, więc trzeba będzie uważać, ale może i się uda znaleźć kolejny artefakt na przykład. Tylko gdzie to będzie? Gdzieś pewnie tutaj na górze. Mm. No zdecydowanie jest tutaj ta grawitacyjna i tam się coś znajduje. <clears throat> Coś na pewno ciekawego. Także to sobie rozwalmy. I przeskoczmy tutaj. O! W sumie może i trochę się opłacało, ale raczej nie za bardzo. Także stąd możemy sobie już zejść. A jedna skrytka zrobiona, odhaczona. A tutaj do niego jeszcze wchodzić nie będę. Czy coś tutaj mi się na przykład pokazało, odblokowało? No tak nie za bardzo. To przeszukane, to przeszukane, nic tam totalnie się nie znajduje. A tutaj mamy wejść do niego. O, czy to jest duże? To jest w ogóle wszystko iskra. Jaki ty masz karabin? A, normalny A R. O, to jest wszędzie iskra, więc na szczęście oni są dla mnie przyjaźnie nastawieni. O wow. O, dobrze, że mnie akurat w tamtym miejscu nie było. Czy w ogóle Szrama to będzie przywódca teraz iskry? Zaraz. Bo tamten, e, niby przywódca iskry, co był na tym e, wysypisku, powiedział, że ten cały nieznajomy to jest jego szef. Tutaj się wydaje, jakby to ten Szrama był szefem. Czy ten nieznajomy to był kuźwa Szrama, a ja go nie rozpoznałem? Naprawdę. Czy tak faktycznie było? Jeśli tak, to się zdenerwuję.
So, you're the one we've been waiting for, Huh?
Kogut.
Will never understand Scar. Then again, you don't need to understand someone to follow them. All right, head on in, make it snappy.
Czy mam się niby pospieszyć? Chłopie, nawet nie masz stroju iskry, także kim ty kuźwa jesteś, aby się w ogóle odzywać, co? No właśnie. Także skoro ty nie możesz zrozumieć szramy, to może lepiej, żebyś stąd po prostu e, wypad zrobił na przykład. Tu jest w ogóle chyba jakieś wejście? Nie, to nie jest wejście. A wejście, tu jest raczej wejście. Ty coś powiesz?
Are you reaching for the lights, Stalker? Scar lights this place up real good.
Dobra. A Szrama tutaj chyba jest traktowany jak e, swego rodzaju Bóg, czy ktokolwiek inny. No nie, tędy nie wejdę. E, zdecydowanie tu jest chyba wejście, nie? Nie, to też nie jest wejście. A to tutaj może? Tak, chyba tutaj będzie. Nie, też nie. The fuck? To którymi tutaj się wchodzi? Tędy nie. To mnie prawie zabiło. O, tutaj. Oh shit. Eee, cholera. Eee, nie tak chciałem. Nie, dobra. Ja pierdzielę, dobra, przewińmy to szybko. Nie chciałem tego robić. Ja myślałem, że będę mógł normalnie... No wiecie, no. Nie tego chciałem. Dobra, pomińmy to bardzo szybko. E, nie wiem, co tutaj się dzieje. Mam nadzieję, że tutaj też... Yy, oh shit. Dobra. E, zrąbałem. Mocno zrąbałem. Nawet escape'a nie mogę zrobić. Nic nie mogę zrobić. Także dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zachęcam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do następnego. Yo.